Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
Kłaniamy się nisko. Dzień dobry. Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak.
Wspominaliśmy już kiedyś o tym, że zawód weterynarza obarczony jest ogromnym stresem. Są badania, które mówią o tym, że właśnie wśród tej grupy zawodowej jest największy odsetek samobójstw. To może dać pewne wyobrażenie o tym, jak bardzo jest to obciążające emocjonalnie zajęcie, bo niełatwe jest życie weterynarza.
No niełatwe. <laughs> Czasami bardzo trudne. Nawet bym powiedział. <laughs>
Właściciele coraz częściej, zamiast być przewodnikami stada dla swoich czworonożnych pupili, stają się, i mało tego, chwalą się w mediach społecznościowych, że są psimi czy kocimi mamusiami i tatusiami. Co za tym idzie, weterynarze są traktowani nie jak weterynarze, tylko raczej jak ludzcy lekarze, którzy kosztem swojego czasu prywatnego o każdej porze dnia i nocy, świątek, piątek i niedziela mają rzucać wszystko i zjawić się w przychodni, żeby pomóc zwierzakowi.
Niestety tak. Czasami to są żale mniejsze, czasami są to żale większe, a czasami są to żale trochę na życzenie właścicieli. Niestety. Jeżeli mamy pieska, który zjadł, historia z życia, kompostownik i po tym kompostowniku bardzo źle się czuł i codziennie wymiotował. I zaczęło się to w poniedziałek. Mamy wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Pies nie przestał wymiotować. I w końcu jest to niedziela. Właściciel stwierdził, że to już tak długo ten pies wymiotuje, że w zasadzie no to trzeba jednak z nim pójść na wizytę do lekarza. No i mamy niedzielę. Mamy pieska, który w zasadzie od 7 dni wymiotuje, więc każdy lekarz, już dla niego to jest na tyle ważna informacja, że trzeba wykluczyć, że nie ma ciała obcego, nie ma jakiegoś skrętu jelita, czy innej anatomicznej przeszkody, która może powodować takie wymioty. No bo w tej sytuacji leki nie pomogą, wtedy trzeba pieska pilnie operować, bo jeżeli mamy ciało obce w jelicie i dojdzie do perforacji tego jelita i zapalenia otrzewnej, no to może się to skończyć tragicznie. Na takiej wizycie tego czasu i badań diagnostycznych generalnie trzeba poświęcić trochę więcej. No i teraz jeżeli jeszcze mamy niedzielę, gdzie niedziela jako dzień wolny dla większości osób, w naszym przypadku to jest bardzo indywidualna kwestia, bo są lekarze, którzy w niedzielę nie pracują, są gabinety, które w niedzielę są po prostu pozamykane, ale najczęściej te, które są otwarte, to w taką niedzielę mają inne stawki w weekendy czy w święta. I nawet nie mówię tu o przychodni całodobowej, bo to już jest zupełnie inna historia.
No więc mamy sytuację, gdzie świadomie właściciel czekał 7 dni, przyszedł w niedzielę i tak, pies miał udzieloną pomoc. W zasadzie natychmiastowo było wykonane zdjęcie rentgenowskie, były podane leki i taki właściciel nie ma żadnych zażaleń do jakości wykonywanych usług, ale problem pojawia się w sytuacji, w której musi zapłacić kwotę z tego akurat konkretnego przypadku w okolicach 580 zł. I tu się pojawia problem. No bo niestety cena usług jest w niedzielę o 50% droższa.
A szanowny, teoretycznie zadowolony klient za chwilę wysmaruje niezbyt pochlebną opinię w internecie, co nie jest specjalnie miłe, szczególnie w kontekście tego czasu, tego ogromu czasu, który lekarze weterynarii poświęcają na swoją pracę.
No i teraz tak, czy lekarz coś zrobił źle? No nie. Przyszedł w niedzielę i ciągle źle. Wielokrotnie niestety jesteśmy stawiani w takiej sytuacji, że czy to jest niedziela, albo kolejna sytuacja. Był lekarz, który ma pracować do godziny, ma zmianę do godziny 15. Ma konkretnego pacjenta, którego, dajmy na to, nagle trzeba operować, zrobić dodatkowe badania, zrobić kroplówkę i lekarz wychodzi o 16 czy o 17 z pracy. Zostaje po godzinach. No i robi tak raz, drugi, trzeci, czwarty w ciągu tygodnia i nagle przychodzi sobota, gdzie lekarz jest sam na dyżurze, już dawno powinien skończyć pracę i przychodzi kolejny pacjent, kolejny klient i pyta się, czy zostanie przyjęty. Lekarz, który już do końca sam nie wie, jak się nazywa, mówi, że proszę w takiej sytuacji jechać do przychodni całodobowej. Zazwyczaj ci właściciele są informowani, gdzie taka całodobowa przychodnia najbliżej się znajduje, bo mam 3 pacjentów na kroplówce, jeszcze jednego pacjenta na USG i po prostu już nie mam fizycznie siły na to, żeby udzielić pomocy. No i taki klient obrażony wychodzi z przychodni i następnego dnia dowiadujemy się, że jesteśmy złymi lekarzami, bo piesek przyszedł z uszkodzoną łapą i nikt mu nie udzielił pomocy. I teraz jeszcze problem polega na tym, że tylko ta osoba zapytała się, czy zostanie przyjęta, nie do końca nas poinformowała, jaki jest problem i co się dzieje. Na pytanie, czy zostanie przyjęta, usłyszała, że nie, no bo już tak dawno lekarz jest po godzinach pracy, a jeszcze ma 3 innych pacjentów w gabinecie.
I niestety takich sytuacji, nawet dzisiaj rano przyszedłem do przychodni, inna klinika weterynaryjna z okolic Warszawy wystawiła post o tym, jak zostali lekarze potraktowani, jakimi wyzwiskami, krzykami pod przychodnią zostali obrzucani tylko za to, że nie chcieli udzielić pomocy jakiemuś zwierzakowi, bo już byli dawno po godzinach swojej pracy.
W tamtym konkretnym wypadku, z którym ja także się zaznajomiłam, okazało się, że państwo weterynarze, małżeństwo, mieli pecha, bo mieszkali nad własną przychodnią. No i przy okazji jeszcze mieli własne chore dziecko w domu, którym chcieli się zaopiekować. Co nie zmieniło faktu, że także w internecie pojawiło się mnóstwo niepochlebnych opinii na ten temat. I takich sytuacji zdarza się coraz więcej. Problem wydaje się być bardzo poważny. Dlatego zwracamy się dzisiaj do Was z pytaniem, do Was, do słuchaczy, o stosunek do podobnych sytuacji, o komentarz. Czy spotkaliście się z podobnymi okolicznościami? Jakie są tak naprawdę Wasze oczekiwania w stosunku do lekarzy weterynarii? Wszelkie opinie można wysyłać na adres mailowy serwis@radiorSC.pl albo można napisać taki komentarz pod postem z audycją w mediach społecznościowych. My wrócimy do tego tematu, tematu oczekiwań w stosunku do lekarzy weterynarii w kolejnym tygodniu. Mam nadzieję, że już uzbrojeni w dodatkową wiedzę właśnie od słuchaczy. Ja ze swojej strony mogę zwrócić się jedynie z apelem. Szanujmy naszych weterynarzy, bo poświęcają się swojej pracy bez reszty. Na dziś dziękujemy.
Adam Cyniak.
Karolina Bast-Kolasa.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Powtórka programu w niedzielę o 18:15.